Witam serdecznie wszystkich zaproszonych gości na dzisiejszej uroczystości. Przybyli do nas pan senator Jan Filip Libicki, pan Jarosław Rzepa, wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego, pan Józef Kwaśniewicz, starosta powiatu szamotulskiego, pan Mirosław Wieczór, burmistrz miasta i gminy Wronki, pani Beata Hanyżak, wicestarosta powiatu szamotulskiego, pan Kazimierz Michalak, członek zarządu powiatu szamotulskiego, Rafał Zimny, radny powiatu szamotulskiego, Witold Waroś, radny powiatu szamotulskiego, Jan Stefaniak, dyrektor Wydziału Edukacji, Spraw Obywatelskich, Kultury, Sportu i Turystyki. Roman Gawlik, wiceprezes Oddziału Poznańskiego Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Marek Śledź, dyrektor Klubu Sportowego K K S Lech Poznań. Marek Pogorzelczyk, prezes Klubu Błękitni Wronki. Marta Spychała, wiceprzewodnicząca przewodnicząca Rady Rodziców. Marian Rzepa, syn ostatniego powstańca wielkopolskiego na naszej ziemi Jana Rzepy. Na uroczystość naszą zaproszeni zostali również poseł do Europarlamentu Europejskiego Andrzej Grzyb. Witamy przedstawiciela pana Andrzeja Grzyba. Swoje listy gratulacyjne przysłali również posłowie na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ze względu na obowiązki, czyli posiedzenie Sejmu. Nie przybył dzisiaj Stanisław Kalemba i Jakub Rutnicki. Witam serdecznie grono pedagogiczne i Was, drodzy uczniowie.
Najważniejszym świętem szkolnym jest święto patrona. W tym roku to szczególny dzień, inny od poprzednich, a to za sprawą piętnastej rocznicy nadania szkole imienia Powstańców Wielkopolskich. To imię zobowiązuje. Nosimy je z dumą. Celem Powstania Wielkopolskiego było uwolnienie Wielkopolski i Pomorza spod władzy niemieckiej. Natomiast bezpośrednie powstanie było odpowiedzią na demonstracje niemieckie przeciwko przyjazdowi Ignacego Paderewskiego do Poznania. Powstanie wybuchło dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Nie było łatwo, ale niezłomna wiara i nadzieja w lepsze jutro pozwoliły wytrwać powstańcom w niedoli na okupowanej ziemi ojców, która była ich wspólnym narodowym dobrem. Nie pragnęli wiele. Wolność kojarzyła im się z polską mową, polskim chlebem i polskim domem. Potrafili dla tych wartości się zjednoczyć i walczyć o nie. Nie szczędzili własnej krwi, zdrowia, a nawet życia. Dzięki temu czujemy się teraz bezpieczni, syci i pewni jutra. Nie wolno nam zapomnieć o znaczeniu Powstania Wielkopolskiego dla Polski. Lekcję patriotyzmu, jakiej udzielili nam przedstawiciele tamtej generacji, musimy pielęgnować i nie wolno nam o niej zapomnieć. Józef Piłsudski powiedział: naród, który traci tożsamość, przestaje być narodem. Staje się jedynie zbiorem ludzi czasowo zamieszkujących dane terytorium. Dlatego pamiętamy ostatniego żyjącego na naszej wronieckiej ziemi powstańca wielkopolskiego Jana Rzepę. W swoim długim, bo stupięcioletnim życiu chwytał za broń wiele razy. Jako powstaniec wielkopolski brał udział w opanowaniu więzienia wronieckiego. Następnie swój powstańczy ślad zostawił między innymi w Zbąszyniu, Opalenicy i Wolsztynie. Podczas drugiej wojny światowej walczył w Armii Poznań. Był nie tylko jedynym żyjącym powstańcem wielkopolskim, ale też najstarszym mieszkańcem powiatu szamotulskiego. I co najważniejsze, w dwutysięcznym roku na dziedzińcu szkoły podczas nadania szkole imienia i sztandaru, to właśnie on podczas tego wydarzenia określił siebie ojcem chrzestnym szkoły. Dzisiaj przywołujemy pamięć po nim Dlatego na dzisiejszej uroczystości są z nami jego syn Marian, są również wnuki, wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego pan Jarosław Rzepa oraz wnuk Witold i nasza pani wicedyrektor Aneta Rzepa. To dowód, że pamiętamy i doceniamy wkład w walkę o wolność naszego wronieckiego powstańca. Drodzy uczniowie, podarowanie wolności często staje się kruche i żeby ją mieć, trzeba ją pielęgnować i dbać o to, by jej nie utracić. W czasach pokoju możecie to osiągnąć poprzez pilną naukę w szkole i rzetelne wywiązywanie się z powierzonych obowiązków, poprzez okazywanie sobie życzliwości i wielkoduszności. To będzie wasz wkład w rozwój waszej ojczyzny, którą podarowali wam powstańcy wielkopolscy. Nasza szkoła, której mam zaszczyt być gospodarzem, przywołuje poprzez swoją nazwę Powstańców Wielkopolskich przepiękne wspomnienia, ale skłania do refleksji nad mijającym czasem. Nie boimy się wyzwań. Co więcej, bogata tradycja, której spadkobiercami zostaliśmy, mobilizuje i motywuje do pracy. Wychowankowie, którzy opuszczają mury naszej szkoły, niejednokrotnie napawają dumą, są mądrzy, inteligentni i nieprzeciętni. Mam nadzieję, że w dalszych latach kolejne pokolenia młodych ludzi i nauczycieli będą sięgać po następne sukcesy i zostaną godnymi spadkobiercami tradycji szkoły. Dziękuję bardzo.